Czyli tak, to może nie świecić, może świecić, może mrugać. Tutaj mamy postój w dwóch częściach. Może być dzienne. Teraz to jest taki moduł, który pełni dwie funkcje, bo świeci na biało, ale też mruga na pomarańczowo. Ale jedną ręką mi ciężko teraz kabel znaleźć. Oczywiście te kolory możesz wyłączyć w dowolnym momencie, no albo zmienić na inne. Można sekwencję kolorów grać, to wszystko sterujesz ze smartfona sobie. Dobra. Specjalnie teraz te czerwone-niebieskie zrobiłem, bo chciałeś policyjne, także <laughs> jest czerwono-niebieskie i może mrugać. Takie były pierwotnie i kierunkowskazy, i lampy. Dla przypomnienia. Jest teraz czarna wnętrza.
Dwa projektory biledowe, tak jak uzgodniliśmy, jeden i drugi. Nie ma już tradycyjnych żarówek. Tutaj mamy również moduły LEDowe, które świecą na biało i na pomarańczowo. No i mamy podświetlenie soczewek, które jest sterowane ze smartfona. I w dowolnym momencie możesz sobie to włączyć, wyłączyć, zmienić kolor. W takiej formie Ci to wyślę. Teraz kwestia, czy ten GS300 ma być widoczny, czy nie. Jest to delikatnie widoczne, lampy są mocno przyciemnione wizualnie, aczkolwiek każde ze świateł spełnia swoje zadanie. Jeżeli chcesz, żeby nie było widoczne, możemy to na tyle przyciemnić w tym miejscu, żeby widoczne nie było, aczkolwiek nie jest to srebrne, nie razi w oczy. Oczywiście te kolory możesz wyłączyć w dowolnym momencie, no albo zmienić na inne. Można sekwencję kolorów grać, to wszystko sterujesz ze smartfona sobie. Dobra. Specjalnie teraz te